Witam Was w specjalnym odcinku zaczynającym całą serię, która będzie trwać przez cały styczeń. Mamy nowy rok, to i wysyp wielkich zapowiedzi, oczekiwań i kto wie, może i zawodów przed nami. Nie bójcie nic, o oldschoolowym retro na starych platformach też w tych odcinkach będzie. Ale dziś coś nieco innego. Okiem retro miłośnika przyjrzymy się zapowiedziom gier indie, jakie nas czekają w tym roku na nowoczesnych platformach. A jest na czym oko zawiesić, no to zaczynamy. Trochę gameplayu z Soulsów, trochę inspiracji dziełami Franka Frazetty, trochę grafiki rodem z P S dwa, trochę klimatu jak z powieści Howarda i mamy niezły miks. Tyrant's Realm obiecuje nam to wszystko i kusi swym stylem. Premiera już za pasem, więc można szykować się na szlachtowanie plugastwa. Pewnie nie będzie łatwo i w sumie to trudno tutaj również zakładać w ciemno, że gra będzie dobra. Ale hej, papiery ma dobre, a kto chce sprawdzić, może sobie demo pobrać i samemu ocenić. Polskich akcentów w materiałach nigdy dosyć. Mouse P I for Hire od rodzimego studia to strzelanina z pierwszej osoby, która przypomina przedwojenne animacje. Z tych animacji czerpał na przykład Cuphead, a strzelaninę z pierwszej osoby w kreskówkowym stylu pamiętamy chociażby z trzynastki. Tutaj jednak ten miks wchodzi na wyższy level. Oby gameplay nie zawiódł, a reszta to już sprawa drugorzędna, bo z taką stylistyką to nie może się nie udać. Myszka Miki dostaje pionchopiryną od Popeja na szpinaku. Ja pierdzielę, ale akcje tu odchodzą. Big Helmet Heroes to luźna nawalanka w stylu beat'em up w sztafażu fantasy z jajem. Mamy do dyspozycji rycerzyka i po prostu idziemy w prawo, młócąc wszystkich, wszystkim i rozwalając bossów. Nie brzmi odkrywczo, ale nie musi. Tytuł nadrabia humorem, koopem i grywalnością. Osobiście wspólnie z Borsukiem na kanapie przeszedłem już demo i zaręczam, że dla fanów wspólnego grania to strzał w dychę. Grasz, grasz i cieszysz ryja, rąbiąc kolejnych niemilców. A o to przecież w grach chodzi. Ja się nie mogę doczekać. Chyba się wproszę na koop kanapowy do sierściucha na live'a po premierze.
Mamy tutaj tytuł mocno niepokojący, ale i oryginalny, nie tylko za sprawą artystycznej grafiki. Tim Burton byłby pewnie dumny, tym bardziej, że to, co widzicie na ekranie, to nie tylko generowana grafika, ale i prawdziwe makiety ożywione na ekranie. Gra ma być skrojona pod wirtualną rzeczywistość, więc pewnie w goglach będzie się w nią grało bardzo ciekawie. Ciekawi mnie również, ilu ludzi klocka puści przy seansie z tym osobliwym szpilem, jak już będzie miało gogle na głowie. Uroku mu odmówić nie można, zaintrygował mnie strasznie i oby gameplay sprostał tej artystycznej wizji.
Thank you.
Who took the sun away? Little soul, you charming little wanderer, where are you off to now? And so
Luckily, Goldman is no hero.
Kolejna oryginalna stylistycznie gra, choć nie tak niepokojąca. Gameplay też się zmienia na bardzo platformowy. Zamiast V R staroszkolne dwa D i już jakoś tak luźno się zrobiło. The Eternal Life of Goldman to właściwie klasyczny platformer dwa D, ale w stylu pięknej i osobliwej animacji. Sama postać tytułowego Goldmana, z tego co rozumiem, też ma być tajemnicza i odkrywana przez gracza w trakcie gry. Co tu dużo mówić, ten gatunek jest z nami od zawsze i od zawsze bawi, więc i Goldman powinien się przyjąć. No chłopy, nieciekawa sprawa. Otóż jest sobie babka, która raz do roku się budzi i maluje liczbę.
Ticking down every year,
Ci, którzy są w wieku odpowiadającym tej liczbie, od razu giną. No kurde, czas coś z tym zrobić.
one strike,
Co roku rusza ekspedycja mająca na celu ubicie tej porąbanej malarki, a tak się składa, że w tej obecnej z numerkiem trzydzieści trzy wyruszamy my.
and everyone of that age vanishes into so she can never paint death again.
Po pierwszym filmiku z gameplayu możemy jasno stwierdzić, że będzie to J R P G, ale w odróżnieniu od ubiegłorocznego Fantasian Neo Dimension od ojców Final Fantasy, ten nie będzie kierowany do fanów sztywnej klasyki.
So she can't steal anyone else's future.
Yet everywhere we go, we walk with death.
Wręcz przeciwnie. Wygląda bardzo nowocześnie i zjawiskowo, z fabułą i postaciami, które powinny przyciągnąć nawet tych, którzy nie gustują w tym gatunku, z powodu jego licznych przywar.
You mean we're the only ones left?
Pozostańmy przy japońskiej szkole gameplayu i pogadajmy o tactic R P G o nazwie Deadweight. Dużym budżetem nie śmierdzi, ale nie musi, gdyż świetnie odwzorowuje czasy S N E S-a, G B A i P S X-a, gdzie te taktiki miały największe wzięcie. Jak ktoś lubi tego typu kombinowanie i budowanie postaci na małych arenach, to pewnie jest już zainteresowany. Rzuć zatem wyzwanie starożytnym bogom i wsiadaj do airshipa, bo level sam się nie wbije. Czy ktoś zamawiał Ghost and Goblins w wersji Metroidvania? Mandragora wydaje się być takim połączeniem. Ładnie wygląda, postacie i przeciwnicy są ciekawi, a jak się sprawdza szlachtowanie i skakanie w praniu, musicie sprawdzić już sami. Ludzie już w demo grają, zaczynają od ubijania szczurów w piwnicy, a to zawsze zwiastowało dobrą przygodę. <laughs> Mamy podaną nawet dokładną datę premiery, co w grach z dzisiejszego materiału nie jest regułą, także możecie już sakiewki odpowiednio przygotować.
Entropy is within you.
Było dużo poważnych lub wręcz niepokojących gier w tym zestawieniu, a zaraz po tej zobaczycie kolejną, więc chwila na coś wesołego. Rafi and the Riverside zdaje się być hołdem dla tych wszystkich platformerów w trzy D, jakie jeszcze dwadzieścia i dwadzieścia pięć lat temu królowały na konsolach. Jest kolorowo, energicznie, sporo skakania, ale i też patentów ze zmianą otoczenia, na które widać będziemy mogli wpływać. Oby nie przekombinowano z tym wpływaniem i z tymi elementami, a może być fajny szpil dla fanów, do których sam się zaliczam.
Jak zapowiedziałem, na koniec tak kolorowo już nie będzie. Zresztą czego się spodziewać po nowej grze od twórców genialnego, choć bardzo groteskowego Little Nightmares. Reanimal to dobrze znana formuła, gdzie artyzm idzie w parze z gameplayem, ale i grozą. Tutaj nawet wyjście po kartofle do piwnicy to zgnilizna i śmierć. Ponoć będzie się dało grać w koopie w tego horrorka. Także udanego seansu, ja odpadam przy takich grach. Swoją drogą w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ma też wyjść Little Nightmares trzy, ale jest robione przez inne studio. Oryginalni twórcy tworzą właśnie wspomniane Reanimal.
Wake up!
I thought you were dead.
To wszystko, co przygotowałem w tych bonusowych odcinkach po newsach. Nie jest to jednak koniec podobnych zestawień na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Już w przyszłą sobotę kolejny odcinek, tym razem o wielkich powrotach, na który już teraz zapraszam, podobnie jak na newsy w piątek. Cześć!